Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 o oznaczeniu 20i z 2020 roku. Zapraszam. Oznaczenie 20i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 184 konie mechaniczne, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na 4 koła xDrive. Samochód jest w pięknym szarym kolorze, a kod lakieru to C36 Dravid Grey. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, nadający mu sportowego charakteru, ponadto pełen pakiet Shadowline z czarnymi nerkami, reflektory w technologii LED, kamery 360 stopni, jedna z przodu, jedna z tyłu oraz dwie w lusterkach zewnętrznych, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 18 cali, przyciemnione tylne szyby, wcześniej wspomniane kamery, fotele sportowe, jest to skóra werneska koniak, elektrycznie składane lusterka, najwyższej jakości nagłośnienie Harman Kardon. Fotele ponadto posiadają opcję pompowania bocznego dla lepszego trzymania. Wejdziemy sobie do środka. Cyfrowe zegary, Live Cockpit Professional. Przebieg naszego samochodu to 30 077 km. Sportowa skrzynia biegów z łopatkami przy kierownicy. Tempomat. Komputerem pokładowym sterujemy albo poprzez dotyk, albo oczywiście klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, trzystrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Asystent martwego pola w lusterkach zewnętrznych, a ponadto ostrzeżenie przed kolizją czołową oraz przed opuszczeniem pasa ruchu z ingerencją w kierowanie. Widok zza kierownicy. No tutaj widok z kamer. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu.
Wcześniej wspomniana strefa klimatyzacji, ponadto dwa porty do ładowania oraz gniazdo 12V. Klasycznie dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. A tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w BMW serii 3. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych, marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.